I ruszyły. Oj, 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 ależ Quintaro wspiął się w boksie. No, nie ma chętnego do prowadzenia. Ostatecznie Quintaro prowadzi. Na drugiej pozycji Azamal Kaledia. Trzecia jest Formuła M S. Teraz Formuła M S przechodzi na miejsce drugie. Prowadzi Quintaro, druga Formuła M S, na trzeciej pozycji Azamal Kaledia, na czwartej Almaret, razem trzymany z Quito i na miejscu ostatnim Niemen Nui. Spokojnie Quintaro na prowadzeniu, na drugiej pozycji galopuje Formuła M S, później odstęp Azamal Kaledia, Almaret, Quito. No i tu przy kanacie na skróty Niemen Nui próbuje coś jeździec zarobić w dystansie. Quintaro. Quintaro Formuła M S. Na trzeciej pozycji Azamal Kaledia, na czwartym miejscu Quito, piąty Almaret i już w odstępie Niemen Nui. Razem z przodu Quintaro i Formuła M S, później niewielki odstęp. Galopuje Azamal Kaledia, Quito i Almaret. I za moment konie pojawią się na prostej finiszowej. Formuła M S oraz Quintaro wyprowadzają na prostą. Formuła M S Quintaro. Quintaro, Formuła M S, Formuła M S Quintaro. Do walki włącza się Azamal Kaledia. A tu znakomicie, ależ walka Formuła M S i Quintaro. Formuła M S Quintaro i najbliżej publiczności finiszuje jeszcze Quito. Ale Formuła M S, Formuła M S z przewagą. Formuła M S sto metrów do celownika, gonitwę wygrywa Formuła M S na drugim miejscu, Quintaro na trzeciej pozycji, Quito.